Pampuszek ma pół roku i dzisiaj Pampuszek pierwszy raz będzie jadł marchewkę. Uwaga, audycja zawiera lokowanie produktu i zobaczymy.
Pampuszku, marchewka. Otwórz buziaczkę. Ale pyszne, ale pyszne.
Pyszna marchewka.
Taka pyszna marchewka, mniam, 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 mniam. A otworzysz mocniej buziaczkę? Pyszna marchewka, ale pyszna marchewka.
Pyszna marchewka.
Pyszna marchewka. Jeszcze otwórz buziaczka. Taka pyszna marchewka. Mniam, mniam, taka marchewka. Jeszcze? No otwórz buziaczka. Taka pyszna marchewka.